Stream. Pozdrowisz grupę Słoneczka Morta. Pozdrawiam. Wielkie pozdro. Słuchaj.
What's your favorite scary movie?
Nie mam, nienawidzę horrorów.
A to jest w ogóle, to nie wiesz nawet, ale tak jest w Screamie się zaczyna rozmowa telefoniczna od tego pytania.
Ty się wypowiedz. Wiem, to akurat oglądałem.
No.
Wrócę do blond włosów i do białych.
Najlepsza seria horrorów to jest Naznaczony i Obecność.
A nie Scary Movie? To jest mój ulubiony horror.
To jest komedia akurat.
To jest horror.
Chociaż Scary Movie, jak byłem mały, to i tak mnie wystraszył na tyle, że.
No, a mnie wystraszył ostatnio. Arara. O, długi donate. Siema, ogólnie to jestem mega dumna, że to już druga trasa, niestety się nie zobaczymy, ale jestem pewna, że dacie siebie super się Dziękujemy, bardzo dziękujemy. Zuzia, pozdrowię grupki Mortalki, Mortalcia, pozdrawiam. Czy live będzie zapisany? Nie, nie będzie zapisany. Na razie po prostu będziemy sobie grać i czekamy na 20:30. Chcę trochę z wami nadrobić, bo dużo ominęło mnie i tak dalej ostatnio, więc chcę z wami ponadrabiać trochę tego, że się długo nie widzieliśmy. Widzimy się w Łodzi, idziemy aż... O, Emilia, bardzo mi miło. Kiedy następny stream? Jutro.
No tak.
Jutro mamy ciąg kilkudniowych horrorowych streamów. Przepraszam, pozdrawiamy Klaudię L i Natalię C. Co myślicie o nowej płycie Genzie? Jeszcze nie słuchałem tak naprawdę, ale trap mi siadł.
Jazzy!
Genzie! Rozbiliśmy bank!
Jazzy! Jazzy!
Jeszcze parę lat!
Jazzy! Jazzy!
Siema, widzimy się na trzech miastach. O, na jakich, Zazia?
Chyba coś przeskipowaliśmy.
Co?
Jazzy! Jazzy! Rozbiliśmy bank! Jazzy!